21 listopada 2024 roku. W ataku na Ukrainę Rosja użyła międzykontynentalnej rakiety balistycznej ACBM, odpalonej z rosyjskiego obwodu astrahańskiego. Te informacje potwierdził Zachód, Władimir Putin oraz ukraińskie siły powietrzne. Naszymi celami były obiekty wojskowe, obiekty przemysłu obronnego i ich systemy wsparcia. Powtarzam raz jeszcze, że te ataki z naszej strony miały miejsce w odpowiedzi na nieustanne ataki amerykańskich pocisków ATACMS na terytorium Rosji. Jak już wielokrotnie mówiłem, zawsze będzie odpowiedź z naszej strony. Stany Zjednoczone widząc, co zamierza zrobić Rosja, zdecydowały się tymczasowo zawiesić pracę amerykańskiej ambasady w Kijowie. Pocisk, którego użyła Rosja, mógł przenosić głowicę atomową. I było to ostrzeżenie po tym, jak zachód pozwolił Ukrainie na użycie pocisków dalekiego zasięgu Atack Walery Walerii załużny były naczelny dowódca sił zbrojnych Ukrainy, a obecnie ambasador krajów w Wielkiej Brytanii ocenił, że po włączeniu koreańskich wojsk do walk po stronie Rosji, wojna na Ukrainie nie jest już tylko lokalnym konfliktem. Stwierdził on, że już oficjalnie możemy mówić o wybuchu III wojny światowej. Myślę, Masza, że nie spodoba Ci się moja odpowiedź, ale jestem osobą, która zna się na wojskowości i historii wojskowości i widzę według jakich wskaźników można sklasyfikować, czy jest wojna, czy jej nie ma. Uważam, że w 2024 roku możemy absolutnie założyć, że Trzecia wojna światowa rozpoczęła się dokładnie w tym czasie. W 2024 roku. Dlaczego w 2024 roku? Ponieważ w 2024 roku Ukraina nie stoi tylko w obliczu Rosji, Ukraina stoi również w obliczu żołnierzy z Korei Północnej i bądźmy uczciwi, są już w Ukrainie i bez wstydu zabijają cywilów. Konflikt na Ukrainie ma już powoli charakter globalny, biorąc pod uwagę zaangażowane w niego środki oraz liczbę państw, które są objęte jego skutkami. Coraz więcej polityków otwarcie mówi, że konflikt wkracza w kolejną, jeszcze groźniejszą fazę. Coraz poważniej brana jest pod uwagę opcja, w której Rosja może nawet zdecydować się użyć broń atomową na Ukrainie. Polska czy tego chcemy, czy nie? Znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie Rosji oraz Ukrainy. Potencjalny globalny konflikt oznaczałby dla nas poważne zagrożenie i najprawdopodobniej zaangażowanie w tą wojnę. Na ten moment Moskwa ma być zbyt słaba, aby rozpocząć starcie z NATO, ale w teorii ze wsparciem swoich sojuszników Putin mógłby być zdolny do wszystkiego. Dlatego w dzisiejszym materiale przeanalizujemy, co by mogło się teraz stać, aby wybuchła trzecia wojna światowa i co to by oznaczało dla Polski. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Do naszego sklepu wróciły Wasze ulubione smaki herbat, o jakie prosiliście czyli m.in. turkusowe Malediwy, czyli niebieska herbata, czy też rozgrzewające herbaty na zimę. Ale co najważniejsze, mamy też nowości, takie jak herbatę Cameleon, która po zaparzeniu zaczyna zmieniać kolory, czy jak jesteście fanami pistacji, także kawę pistacjową. Do tego japońską banczę, Maczę i wiele, wiele więcej. Łącznie mamy ponad 10 nowych smaków, więc sprawdźcie je już teraz, wchodząc na tuncia.pl. Do oferty dodaliśmy nasz lokalnej produkcji naturalny miód, Świętokrzyski, który pochodzi z malowniczych nadwiślańskich terenów Sandomierza, które są częścią Natura 2000. Więc jest to naprawdę dobry miód, który serdecznie Wam polecam. Mamy też świetne zestawy prezentowe czy ozdoby na święta, które oferujemy także w formie B2B po kontakcie z naszym zespołem. Ciągle rozwijamy nasz sklep właśnie dzięki Wam. Za co serdecznie dziękujemy. Chciałbym Wam też mega podziękować za Wasze ostatnie ogromne zainteresowanie naszym sklepem, a dodatkowo z okazji Cyber Monday zrobiliśmy dla Was jeszcze jedną promocję na minus 10%. Obowiązuje ona tylko do dzisiaj, konkretnie do 2 grudnia. I tak swoją drogą przepraszam was, ale znowu wyprzedały nam się maledwe i Kameleon. Ale pracujemy nad tym, żeby za chwilę wróciły. A teraz nie przedłużając, czas na film. Szwedzki rząd w połowie listopada wysłał do wszystkich obywateli broszury o przerażającym tytule Jeśli nadejdzie kryzys lub wojna Pojawiły się tam informacje co robić w razie poważnego kryzysu Do wszystko z uwagi na rosnące zagrożenie zaostrzenia konfliktu pomiędzy Rosją i Ukrainą Z kolei według Frankfurten Allgemeine w niemieckiej armii pojawiły się tajne dokumenty Mówiące o budynkach i obiektach infrastrukturalnych, które ze względów wojskowych wymagają szczególnej ochrony. Co więcej, doradzano wielu firmom, jak osiągnąć samowystarczalność, instalując własne generatory diesla, a nawet turbiny wiatrowe. Kogo więc dotyczy ten plan operacyjny Niemiec? Dotyczy nas wszystkich. Niemiecki plan operacyjny, obrona Niemiec, jest zadaniem nadrzędnym dla całego kraju i społeczeństwa. Jest to więc tysiącstronicowy plan, który obejmuje obronę cywilną. Do czego jest nam ona właściwie potrzebna? Nie jesteśmy przecież w stanie wojny, nie jesteśmy w stanie wojny, nieformalnie jako Niemcy. To dobrze, ale moim zdaniem od dawna nie jesteśmy w pokoju, ponieważ codziennie jesteśmy atakowani. Znajdujemy się w fazie pomiędzy. Nazwijmy to szarą strefą, fazą hybrydową jak kto woli. Hybrydowa pasuje całkiem dobrze, ponieważ jesteśmy szczególnie zagrożeni. W tej chwili jesteśmy już zagrożeni atakami hybrydowymi. Wiele państw traktuje zagrożenie rozprzestrzenienia konfliktu całkiem poważnie. Polska, znajdując się tak blisko działań operacyjnych, jest tak naprawdę w ciągłym zagrożeniu. Gdyby wybuchł prawdziwy globalny konflikt, to my znajdziemy się w centrum jego wydarzeń, czy tego chcemy, czy nie. W czasie zimnej wojny, kiedy Polska była częścią Układu Warszawskiego, państwa NATO miały przygotowany plan, w ramach którego to właśnie Polska stałaby się atomową pustynią, bowiem tak wyglądała mapa celów na nasz kraj. Na przykład na Wrocław i Warszawę miały spaść bomby jądrowe o sile 300 kiloton, na Kraków 100 kiloton, ale zniszczona miała być także Nowa Huta po uderzeniu bomby 300 kilotonowej. Dzisiaj słuchając wypowiedzi rosyjskich wojskowych, oraz wpływowych polityków obecnie na nasz kraj także mają być wycelowane pociski jądrowe. Minęło zatem ponad 60 lat od ćwiczeń NATO z 1962 roku, a my dalej znajdujemy się na celowniku, tylko tym razem nie państw zachodnich, a Moskwy. Dla przykładu spójrzmy na Polskę. To najbardziej realny kandydat, który mógłby stać się małym teatrem wojny nuklearnej. Czy jest tam 20 dużych miast? Nie sądzę. Jeśli przydzielimy po dwa pociski nuklearne do każdego miasta, to tylko 30 do 40 pocisków. To tylko salwa z jednej dywizji Iskander. W ciągu 10 do 15 minut zniknie zarówno państwo polskie, jak i naród polski. Zniknie również język polski. Europejczycy muszą to zrozumieć. Wzywam Europejczyków do zastanowienia się nad tym, co robią. Cóż. Geograficznie nasze położenie, patrząc przez pryzmat historii, od zawsze było szczególnie narażone. Każda wojna, zarówno I wojna światowa, jak i II wojna światowa, doświadczyły nas niemal najbardziej w Europie. Oczywistości, takich jak II wojna światowa, tłumaczyć Wam nie muszę, bo doskonale pamiętacie, co stało się z Warszawą, ale w czasie I wojny światowej. Wcale lepiej nie było, bowiem w armiach państw zaborczych służyło przymusowo w sumie ponad 3 miliony Polaków, którzy często musieli walczyć przeciwko sobie, co szósty z nich zginął, a miasta takie jak na przykład Kalisz zostały zniszczone w 75%. Nie łudźmy się, że dziś, gdyby doszło do globalnego konfliktu, to my moglibyśmy być Szwajcarią. Niestety w naszym przypadku to chyba nierealne. Ponieważ jesteśmy granicą pomiędzy wschodem a zachodem. Co więcej, aktualnie Polska i Korea Południowa de facto zamykają trzech kluczowych amerykańskich przeciwników konkretnie Rosję, Chiny i Koreę Północną. Dla Polski, mimo że Chiny są ważnym partnerem handlowym, to nikt nie powinien mieć złudzeń. Gdyby świat stanął na krawędzi kolejnej wojny światowej, to Chiny stanęłyby po stronie Rosji i Białorusi. Wspólne białorusko-chińskie ćwiczenia wojskowe z zakresu działań antyterrorystycznych prowadzone były 9 lipca 2024 roku. Bojawienie się chińskich wojsk zbiegło się z ruchami polskich władz, które na jednym z przejść granicznych z Białorusią wprowadziły szczegółowe kontrole towarów. To biło bezpośrednio w chiński handel, który jest kluczowy dla gospodarki pod wodzą Pekinu. Chińczycy wspierają Rosję w wojnie na Ukrainie. I są na to liczne dowody. Trzecia wojna światowa mogłaby wybuchnąć najprawdopodobniej w czterech możliwych wariantach. Jednym z nich byłby rosyjski atak na terytorium NATO. Opcją numer dwa byłoby potencjalne użycie przez Moskwę broni jądrowej na Ukrainie. Trzecim wariantem zapewne byłby chiński atak na Tajwan, a co za tym idzie? Konflikt amerykańsko-chiński. Natomiast ostatnią z możliwości byłby atak reżimu Kim Jong-una na Seul. Ten konflikt mógłby się dość dynamicznie rozwinąć, gdyby w tym sporze pojawiły się siły USA, Rosji lub Chin. Wiele osób uważa, że trzecia wojna światowa mogłaby jeszcze wybuchnąć przez konflikty na Bliskim Wschodzie, w których to uczestniczy Izrael. Niemniej szansa na taki scenariusz jest mało realna. Ewentualnie potencjalny udział Iranu i wsparcie tego kraju z zewnątrz. Być może mogłyby do tego doprowadzić, ale nie mi to oceniać. My stajemy w obliczu przed, ja bym nawet powiedział, trzecią wojną światową, bo ten konflikt rozprzestrzenia się, w niego wchodzą coraz większe, większe państwa i w dodatku Chiny jeszcze nie wypowiedzieli swojego, swojego słowa. W związku z tym trzeba uważnie śledzić za tym, co mówi Trump, ale w gruncie rzeczy stanie zjednoczony, bądź co bądź to jest lider światu euroatlantyckiego. Mając już potencjalne punkty zaczepne, skupmy się teraz na tym jak wyglądałby dla Polski globalny konflikt zbrojny. Wszystko tak naprawdę zależy od jego intensywności oraz tego jaką formę uzbrojenia zdecydowałyby się użyć państwa chcące tą wojnę prowadzić. Na świecie w 2024 roku istnieje około 12 121 głowic nuklearnych, z czego 9585 jest gotowych do użycia w ramach arsenałów wojskowych. Wśród tych ostatnich około 3904 głowice zamontowane na rakietach i samolotach bojowych. Najwięcej głowic posiadają Rosja, czyli 5977 i USA 5428, które razem kontrolują około 90% globalnego arsenału. Pozostałe kraje to Chiny około 500 głowic. Francja 290 głowic, Wielka Brytania 225, Pakistan 165, Indie 160, Izrael 90 i Korea Północna 45. Co natomiast, gdyby użyto odpowiednio 25, 50, 75 i 100% potencjału tego arsenału, detonacja 25% globalnych głowic, czyli około 2400. Oznaczałaby katastrofę o niewyobrażalnej skali. Zniszczone byłyby kluczowe miasta oraz byłaby gigantyczna liczba ofiar, a napromieniowanie doprowadziłoby do wieloletnich skutków środowiskowych, takich jak nuklearna zima. Co mogłoby wpłynąć na globalne rolnictwo i zaopatrywanie w żywność. 50% oznaczałoby już całkowitą destabilizację klimatu, co utrudniłoby życie na Ziemi. 75 do 100% gwarantowałoby już natychmiast niemal pewne wyginięcie większości form życia na Ziemi. Ten wariant możemy w zasadzie pominąć, ponieważ Polska nie miałaby jak przygotować się na taką formę konfrontacji. Według danych zebranych przez Państwową Straż Pożarną w Polsce mamy zaledwie 1700 schronów, w których mogłoby się schronić około 1,5 miliona Polaków. W porównaniu ze Szwajcarią, gdzie bunkrów jest około 300 tysięcy i mogłyby pomieścić 9 milionów ludzi, wypadamy naprawdę kiepsko. Patrząc na to, w jakim są stanie są budowle ochronne, znajdujące się na terenie samorządów w Polsce, można śmiało powiedzieć, że nie ma w Polsce 60 kilku tysięcy schronów. Dlaczego? Dlatego, że większa część z tych budowli ochronnych nie jest, ich nie można odciąć od atmosfery zewnętrznej. One mają albo uszkodzone urządzenia wentylacyjne, albo utraciły swoją hermetyczność na skutek prowadzenia przez nie jakichś tam różnych dziwnych instalacji, co się odbywało przez ostatnie 30 lat. Generalnie, pani redaktor, no mamy poważny problem. Ja realnie szacowałbym, jeśli już liczbę takich prawdziwych schronów w Polsce, do których dostęp mają samorządy i do których dostęp e, będą, miały, e, będą mieli zwykli obywatele, na nie więcej niż kilka. Miesięcy. Przede wszystkim, główne wysiłki Polski musiałyby się skupić na zabezpieczeniu całej wschodniej flanki razem z sojusznikami. Stany Zjednoczone, zapewne większość uwagi, skupiłyby na konflikcie z Chinami w regionie Morza Południowochińskiego. Zatem Europa prawdopodobnie pozostawiona byłaby sama sobie. Tylko silne dowództwo mogłoby uchronić kontynent przed gigantycznymi stratami, zarówno w ludziach, jak i infrastrukturze. A Polska po części musiałaby taką rolę objąć, ponieważ jest największym i najsilniejszym krajem na pierwszej linii obrony. W 2025 roku czeka nas konflikt zbrojny z Chinami tak w swojej notatce do oficerów napisał amerykański generał Mike Minihan. Amerykanie wariant konfliktu z Chinami traktują śmiertelnie poważnie. Większość z polityków jest przekonana, że Xi Jinping nakazał swoim wojskowym być gotowym do inwazji na Tajwan do 2027 roku. Patrząc na to, co dzieje się na świecie, ten wariant wcale nie jest irracjonalny. Polska w takiej sytuacji, tak jak przed chwilą wspominałem, zdana byłaby tylko na siebie oraz resztę Europy w ramach NATO. Ciężko przewidzieć, kto mógłby wygrać kolejną globalną wojnę? Polska z pewnością wiemy, po której stronie barykady by się znalazła. W teorii zwycięstwo po stronie państw będących członkami Sojuszu Północnoatlantyckiego mogłoby nam zapewnić np. powiększenie terytorium o królewiec lub zmianę władz na Białorusi, która wówczas stałaby się nam przyjaznym państwem. Rosja przestałaby być dla nas zagrożeniem. Jednak czy jesteśmy w stanie jasno stwierdzić, że Putin. Realnie zdecydowałby się skonfrontować z NATO albo czy Chiny faktycznie zaatakują Tajwan, być może są na to pewne dowody w formie danych wywiadowczych. Ale pisanie scenariuszy, kto faktycznie będzie w takiej wojnie uczestniczyć, uważam za zbyt na wyrost. Natomiast takim zakładnikiem, którym, którym może Rosja wystosować zagrożenie nuklearne, to jest Europa. Ale musi dysponować zupełnie innym zestawem rakiet, żeby dosięgnąć Europy. Nie to, że ty, tymi rakietami, co ma, nie może tego zrobić. Oczywiście może, chociaż jest to mało wydajne, ponieważ by zużyła zasób, który jest przeznaczony na Stany Zjednoczone. Bo trzeba sobie pamiętać, że prowadzenie wojny nuklearnej pomiędzy mocarstwami, to nie jest tak, że ze wszystkich rakiet się wystrzela. W pierwszym, w pierwszym uderzeniu czy jakiś w, tej, w tej wymianie. Muszą zachować odpowiedni komponent na to, żeby móc jeszcze siebie straszyć i móc siebie szantażować, ale też w stosunku do innych krajów nuklearnych, które zostaną na, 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 na globie. Przecież też Chiny mają broń nuklearną, Pakistan, Indie, więc nie mogą się na całkowicie rozbroić te państwa nuklearne, bo, bo staną się bezbronne w stosunku do Pewne jest jedno, Polska w obliczu III wojny światowej postawiona zostałaby przed największym wyzwaniem w historii. Dobrobyt, jaki zbudowano, w ostatnich 30 latach pozwolił nam zbliżyć się do zachodu. Od mniej więcej XVI wieku nie byliśmy w tak dobrej sytuacji ekonomicznej, jak jesteśmy obecnie. Oczywiście są problemy ze służbą zdrowia oraz ogólnym zadłużeniem, ale mimo wszystko, patrząc na resztę świata, jesteśmy w gronie 15% najbardziej zamożnych ludzi na planecie. Wybuch III wojny światowej mógłby to zaprzepaścić. W końcu takie byłyby zniszczenia po wybuchu tylko bomby jądrowej R-36M2 zrzuconej na Warszawę ponad 1 300 000 ofiar śmiertelnych oraz ponad 950 000 rannych. Łudzenie się pewnymi zyskami terytorialnymi i uspokojeniem się w sytuacji w regionie to mrzonki. straty, jakie byśmy mogli ponieść, są za duże, żeby opłacało się ponieść ryzyko III wojny światowej, która dodatkowo zapewne zniszczenia prowadziłaby do załamania się rynków i największego w dziejach kryzysu gospodarczego i głodu. Ponieważ nigdy w historii ludzkości nie było tyle ludzi na planecie ile jest obecnie. A utrzymanie tego systemu jest możliwe tylko dzięki bardzo wydajnym farmom oraz maksymalizacji produkcji. A to w warunkach wojennych prawdopodobnie nie byłoby możliwe do utrzymania. Dlatego lepiej, żeby nigdy do trzeciej wojny światowej nie doszło. Ponieważ tak jak powiedział Einstein, nie wiem jaka będzie trzecia wojna światowa, ale czwarta będzie na kije i kamienie. Tym genialnym cytatem skończy dzisiejszy materiał. Trzymajcie się. Cześć. If the British army was asked to fight tonight, it would fight tonight. And I don't think anybody in this room should be under any illusion that if the Russians invaded Eastern Europe tonight, then we would meet them in that.